Cześć, tu MoviManiak. Jeżeli jesteście ciekawi, jak zmienili się aktorzy serialu Czarne Chmury, to zapraszam do oglądania.
Czarne Chmury to polski serial telewizyjny z 1973 roku, wyprodukowany przez Telewizję Polską. Zdjęcia trwały od marca 1972 do maja 1973 roku. Serial awanturniczo-przygodowy z gatunku płaszcza i szpady, obfitujący w sceny walk, pościgów, ucieczek i pojedynków, zawierający również wątki miłosne. Akcja toczy się w drugiej połowie XVII wieku, a osią fabuły są dramatyczne epizody z walk o utrzymanie przy Rzeczypospolitej Prus Książęcych. Postać głównego bohatera pułkownika Krzysztofa Dowgirda nawiązuje do autentycznej postaci pułkownika Krystiana Ludwika Kalkstein-Stolińskiego, tragicznego bohatera tamtych czasów. Cały serial składa się z 10 godzinnych odcinków. Realizacja trwała przeszło rok. Poza łódzkim atelier zdjęcia kręcono we wnętrzach w Baranowie Sandomierskim, w Pałacu Biskupów Krakowskich w Kielcach i klasztorze pokamedulskim w Rytwianach pod Staszowem, w Łączynku, w Krakowie, Lublinie, który występuje jako Warszawa, a plenery m.in. pod Augustowem oraz na zamku Tenczyn. Według jednej z hipotez twórcą scenariusza był Ludwik Kalkstein, agent niemiecki w Armii Krajowej, zwierzchnik grupy, która zadenuncjowała generała Grota Roweckiego. Kalkstein w latach 1953-1965 odsiadywał wyrok za współpracę z Niemcami. Według tych źródeł Guziński i Pietruski podpisali scenariusz swoimi nazwiskami, gdyż nazwisko Kalksteina z oczywistych względów nie mogło się znaleźć w napisach serialu. Rolę Dowgirda miał zagrać Stanisław Jasiukiewicz, jednak aktor poważnie zachorował i zmarł na pół roku przed premierą telewizyjną pierwszego odcinka. Natomiast w rolę szlachcica Błazowskiego, którego zagrał Cezary Julski, pierwotnie miał wcielić się Bronisław Pawlik. Serial posiada własne muzeum znajdujące się we wsi Rytwiany, gdzie kręcono dwa pierwsze odcinki serialu, a dokładniej w dawnym klasztorze Kamedułów. Maciej Rayzacher, czyli aktor wcielający się w kapitana Nocze, aby starannie przygotować się do tej roli, kilka miesięcy ćwiczył jazdę konną w wojskowej stadninie.
Dzięki za obejrzenie. Pamiętajcie, aby kliknąć tutaj, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Tutaj, aby zobaczyć inne moje filmy. A zatem do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć!